Okej, witam ponownie i witam znów. Poprzednim razem Mafria została rekompilowana. Yy, jakiś kolo yy, mister, mister Tron, Torn, Horn, no w każdym razie z popękaną twarzą w kolorze zielonym, którego nadal nie lubię za bardzo. Yy, trochę namieszał, próbował nas zniszczyć, próbował zniszczyć Mafrię, my ją obronili, ona się przerobiła w wielkiego badasa i teraz ściga nas, bo okazało się, że dziedzic-, yy, kod dziedzictwa Trona polega na tym, żeby niszczyć wszystkich użytkowników, którzy są w systemie. Sweet! A teraz będę przez nią bardzo szybko musiał uciekać. Wio.
That's right, user. Run. It makes the hunt more interesting.
Hmm. I po co ona ma mnie ścigać, jak sam się rozwalam? No dobra. Zostaw mnie, Mafria. Jak widzisz, twoje działania są tu w, w ogóle niepotrzebne. A tu co jest? Tu nic nie ma. Dobra, szybko uciekamy. Eee, za szybko, za szybko, za szybko, za szybko. O. To nie moja wina, poślizgnąłem się. Czy każdy wyścig na motocyklu świetlnym, niezależnie jaki by nie był, musi się za każdym razem dla mnie k- kończyć totalną rozwałką? Oj nie. Jeszcze was mi tylko brakowało. Dobra chłopaki, zróbmy to szybko i w miarę bezboleśnie dla mnie. Ej, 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 ej. Opek, roztropek, gdzie jesteś? O, shit. Uuu. To było niezłe. A, a gdzie teraz? No nie tam. Hmm. To też jest problem. Teraz nie mam pojęcia, gdzie jechać. Tu? Tak, tu jest Mafria. Więc tu mnie nie będzie. U, kolejna banda. Markrelus, Kevin. Heavy. Heavily, heavy. Wow. Było blisko, ale żyje. O, widać, jed- Kevin się sam zdrezował. Zderezował. Zdrezynował. <laughs> Dobra, marny dowcip. Shield break.
Swoją drogą, gdzie jesteście? Nie mam pojęcia, co właśnie zaszło. Ale jest nieźle. Jest nieźle. Dobra, najwidoczniej nie w tą stronę mam jechać. Dobra. Szukam wielkiego latającego klocka. Uuu, wyjście! Tak szybko? Hm. Normalnie jestem boski, tylko dwie śmierci.
Going somewhere?
Eee, tak, daleko od ciebie.
I'm not falling for that old trick, user.
O, o. Za tobą.
No, I'm not finished!
Hmm. Nie wiem, co gorsze. Walczyć z nią i mieć ją przynajmniej cały czas po, pod ręką. Czy teraz jej szukać, bo ona ma jedyny klucz, żeby stąd wyjść. Hmm. Coraz ciekawiej. O. Hmm. Pan Wielkie Oko.
I found Mithria, saving to disk now.
Sir, once Alan revealed the location of the correction algorithms, it was only a matter of time before our seeker engine found Mithria.
Good work, Mister Crom. Now we can correct the digitization process so there won't be any more mistakes like Thorn. Go to phase two.
Czyli Thorn to jest po prostu użytkownik, który miał pewne problemy z przejściem na drugą stronę, tak? Słytaśnie z taką wiadomością. Gdyby nie fakt, że jest wielkim, zielonym kolesiem, który próbował mnie zabić, nawet mógłbym go polubić.
User accessing I O grid. Please stand by.
Dad? Is it you?
Jet. Safe. Mithria.
What's wrong with your connection?
Lock me in a storage room. I'm accessing game console. I can do under the circumstances.
Can you get me out of here?
Not without Mithria. Algorithms. Losing my connection. Sending a back copy of Mercury to help you.
I've been instructed to aid you in freeing my user. I will configure the exit port. However, you must remove the security clamp from the array modulator before this can be done.
Mercury, do you not recognize me at all?
Do you understand these instructions?
Czyli nie.
Yes, but...
Node deactivated.
Ech. No to się tak porobiło, że normalnie... Uuu, świecę się na zielono. Znaczy się, wirusy opanowały mnie w całości. A nie. Najwidoczniej nie. Spróbuję się odwirusować, nie wyciągając znowu wszystkiego, bo to nie ma najmniejszego sensu. Profilery jeszcze z tym się przydadzą. Dobra.
Yeah. O! O! Co w nowym systemie robi ten grubas? Stary!
Ooh.
To był błąd. Myślałem, że to jakiś taki program. Wow!
Yeah.
Wow, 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 wow! No zdychaj, żeż! Dziękuję. Nie no, teraz będzie mnie to naprawdę męczyć północy. Co stare programy robią w nowym systemie? Odwirusuj. Hmm, przestronnie tu. Zapisz. Rzuć. Schowaj się. Rzuć. Schowaj się. Rzuć. Schowaj się. Chowaj się. Rzuć. A. Na odwrót.
Yes.
Nie! Ej, nie, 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 stary, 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 stary. Nie rzucaj, nie rzucaj, nie rzucaj, nie. Nawet się o... No właśnie. Nawet o tym nie myśl, chciałem powiedzieć.
Yeah.
Yeah. A gdzie ten drugi dowcipniś? Żgiń. Zgiń, przepadnij. Leż. Macie za dużo życia. Dobra. Dobrym pomysłem będzie naładowanie sobie życia. I sam na to wpadłem. A tu mamy jeszcze przepusteczkę. Ojej, tak, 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 jasne. Cześć.
Yes.
Hmm, ten padł jakoś szybko. Bier tą przepustkę. Jet! Ja wiedziałem, że trzeba było inwestować w ten procesor. Dobra, co my tu mamy? Exit port, którego jakby nie ma. Więc yy, co będzie dalej? Nie, to chciałem nacisnąć. Yy, I czy uda mi się coś zrobić z faktem, że jestem uwięziony nie wiadomo gdzie? Nie mam przy sobie praktycznie nikogo, kogo znam, poza ma- yy, Merkury, która mnie nawet nie poznaje. I ogólnie moja sytuacja wygląda tak, jakby ją wy- wyciągnąć z drugiej strony wejścia pokarmowego. Jest zaje śmiesznie i zaje fajnie.
Dobra, może troszeczkę za poważnie to mówię. <laughs> A i tak mi się skończył już czas, więc do zobaczenia następnym razem w filmikach z serii Let's Play Zagrajmy w Tron dwa zero. Będę chciał sobie troszeczkę podnieść morale przed następnym filmikiem. Żeby nie mówić tak poważnie. <laughs> A ogólnie jest druga w nocy, więc troszeczkę jestem <laughs> śpiący. A jak się wyśpię, to wszystko będzie w porządku. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!